Siema, siema widzu, jest poniedziałek, więc zacznijmy ten poniedziałek bardzo pozytywnie, bo powróciła legenda. Okej, może legendą go bym nie nazywał, bo jest krótko na YouTubie, a według mnie legendą na przykład, nie wiem, jest taki Rezi lub coś takiego, bo, bo oni już są dłużej, ale na pewno jest to ikoniczna y, postać na polskim YouTubie, czyli Leksiu, który <laughs> na początku tego roku nie miał zbyt dobrego okresu, czekaliśmy na niego osiem miesięcy i nareszcie powrócił. Leksiu powrócił, powrócił w swoim stylu, bo jak wiecie, był znany z muzyki. W sumie on w ogóle w Team X dwa był tylko dlatego, że miał im robić muzykę, a jakoś tak wyszło, że Stuart go chciał do Teamu X dwa i, i, i jakoś w sumie go dali eksperymentalnie i bardzo go polubili. W sumie był najbardziej lubianą postacią w Teamie X dwa. Więc taka jest jego historia, dlatego powrócił w swoim stylu, tak jak ja przewidziałem, i wypuścił piosenkę, piosenkę, na którą teraz będziemy reagować. Jedyne, co o niej słyszałem, to w sumie ten snippet i też to, że jest dużo nawiązań do tej całej dramy z Konopskim i nie tylko, więc e, jeżeli słyszę słowo drama, to oczywiście muszę obejrzeć. <laughs> Zostawcie lajka, widzowie, lajki bardzo ważne, bo jest poniedziałek, żeby zacząć dobrze y, tydzień, zostaw lajka. Y, suba też możesz zostawić, bo dwa miliony już niebawem i oglądamy. Już flex butami, ale w ogóle ja tam mówiłem, że prawdopodobnie ta piosenka będzie z Moniką Kociołek i ogólnie z T M X dwa. Mam nadzieję, że się mylę. <laughs> Mam nadzieję, że to po prostu będzie Leksiu. Ale ogólnie w opisie mamy wróciłem, zamykam pewien rozdział w swoim życiu i otwieram nowy. W poniedziałek o osiemnastej Q and A o wszystkich nurtujących was tematach. Na tym kanale odcinki będą się pojawiać regularnie w każdy wtorek i sobotę o godzinie osiemnastej. Czyli Leksiu wraca i jeszcze będzie systematycznie nagrywał, czyli no... No nareszcie wykorzystuje jakby to, że było o nim głośno i w ogóle według mnie bardzo dobrze. A to kto to jest, kuźwa? <laughs> A, że ziomek jakiś jego czy coś, ale patrzcie, jaki flex le-, e, robi kurde Leksiu. Po tym powrocie po ośmiu miesiącach jest złoty kurde, y, naszyjnik, jest złoty zegarek, są buty, jest dobrze. <laughs> On tak naprawdę przez te osiem miesięcy nie, nie dochodził do siebie przez to, co Konop mu zrobił, jak go pomówił, tylko pojechał na truskawki do Holandii. <laughs>
No face, no case, przeszedłem piekło. Cały naród widział, jak królewicz trzymam berło. Wiem, chujowa akcja, ale przeszłości nie zmienię.
Ale przekminiony tekst, że ciulowa akcja, że dość, że ciulowa akcja, to jeszcze ci-, ci-, ciulowe, że wiecie, że, że, że penis. Śmieszne w sumie, do-, dobrze przekminione, Leksiu. Ale o co chodziło w ogóle z tym, o co chodzi z tym No Face, No Case? Bo ja, jakby to jest tytuł, on cały czas to śpiewa, ale nie rozumiem, o co chodzi do końca, no bo No Face, No Case, a że, że, że te zdjęcia, co wypłynęły, to tam nie było jego zdjęcia, więc, y, nie, nie, nie ma sprawy? Chyba o to chodzi, nie?
Kto nigdy nie zgrzeszył, niech rzuci we mnie kamienie. No face, no case, przeszedłem piekło. Cały naród widział, jak królewicz trzymam berło. Wiem, chujowa akcja, ale przeszłości nie zmienię. Kto nigdy nie zgrzeszył, niech rzuci we mnie kamieniem.
Leksiu chyba na jakimś odcinku mówił, że on właśnie taką, ta, ta, taki styl muzyki chce robić, że to go jara i to w przyszłości będzie chciał robić i, i fajnie, że jako powrót miał tyle czasu, żeby przekminić właśnie takie bardzo y, teksty, takie, że trzeba serio to obejrzeć z pięć razy, żeby zrozumieć wszystko, prawdopodobnie i tak dalej nie zrozumiemy, y, więc to fajne i takie według mnie pas, pasuje do niego taki agresywny rap.
Oni patrzą mi na ręce, to nie fajne. Nie wcisnąłbym kitu, że to fake z tatuażem, to niełatwe. Gdyby nie ta gruba skóra, to bym dostał żółty papier. Ja mam wyjebane i tak szczerze japę.
O, tutaj chyba nawiązanie do tego <laughs> fi- filmiku, czy tam zdjęcia z odkurzaczem, że ktoś po prostu na też grubszą osobę wkleił tatuaż Leksia i, i każdy mówił, że to jest Leksiu i to, to był fake.
Nie mów typie na mnie raper. Z tego co kojarzę, to raperzy robią papę. Poszedł bąk w D M-ie, zapomniałem posłać paczkę. Sorry ojcze, szczerze kurwa to nie byłem w stanie.
Nawiązanie do tego, co Konop wrzucił, żeby skompromitować jeszcze bardziej Leksia, czyli yy, nagranie, jak Bąka wysyła do White. Ja nawet nie wiem, jak w sumie, nie wiem, nie wiem, dlaczego Leksiu się chwalił tym do innych osób, ale też nie wiem, dlaczego Konop to wsadził jako argument do jego filmu. Nie wiem, oprócz kompromitacji Leksia to nie było raczej żadnego innego powodu.
Ja nie jaram, sam se pizdo nabij pajpę. Przy cukrzycy wyglądam, jakbym miał wyjebane lacie. Kto kurwa wymyślił, żeby w rurę wsadzać pałę, nie ma co zamiatać. <laughs> Podkurzałem.
O, chyba nie widziałem nigdy, żeby jeszcze to mówił publicznie, ale mówi, że ma cukrzycę, więc to jest taki, takie nawiązanie, że to jest totalne zwierzenie się i w ogóle to jest taki, wiecie, oczyszczenie się dosłownie, nowy rozdział w jego życiu. E, i, I jeszcze mówi o tym, że podkurzał, że te, też wiecie, nawiązanie do tego zdjęcia z odkurzaczem. Tego przerobionego zdjęcia oczywiście.
No face, no case, przeszedłem piekło.
No dobra, ale akurat jedzenie surowego takiego mięsa to chyba, to chyba, to chyba jedyna rzecz, która mi się póki co nie podoba w tym całym teledysku.
Cały naród widział, jak królewicz trzymam berło. Wiem, chujowa akcja, ale przeszłości nie zmienię. Kto nigdy nie zgrzeszył, niech rzuci we mnie kamieniem.
Nie no, Leksiu, to jest tragedia, no. Tutaj idziemy ze skrajności w skrajność, no. Albo surowe mięso jesz, albo kuźwa gotujesz tak, znaczy grillujesz tak, że jest całe czarne, no takiego czegoś się nie je.
No face, no case, przeszedłem piekło. Cały naród widział, jak królewicz trzymam berło. Wiem, chujowa akcja, ale przeszłości nie zmienię. Kto nigdy nie zgrzeszył, niech rzuci we mnie kamieniem. sześćdziesiąt, no nie czternaście, finalnie piętnaście, a myślałem osiemnaście.
Okej, tutaj diss na Konopskiego, że nie, nie miała czternaście lat, miała piętnaście, co prawda parę miesięcy po piętnaście, no, no dobra, yy, no a on myślał, że osiemnaście. No okej, no, no, no okej. Ja już mówiłem, więcej farta niż rozumu w takiej sytuacji, ale ważne jest się uczyć na błędach, tak?
Szczerze wolę starsze, czterdziestka na chacie, ty pies znasz mnie.
No nie, nie znam cię. Leksiu, ani nie znałem cię z tamtej strony, ani nie znam cię z tej strony, co teraz mówi, że czterdziestka na chacie, że czterdziestoletnia kobieta, o to chodzi? Ponownie idziemy ze skrajności w skrajność. <laughs> Chyba o to chodzi w tym całym klipie, ale nie, no dobra, no. Jak tam kto woli, no.
Jebać pomawiaczy, mordo, sprawdź mnie.
W jakim celu ty tak niszczysz tego Leksiu?
Dlaczego Konopski nagrał ten film? Dlatego, że chciał po prostu atencji. Wow, mega drama, wielka drama, dużo, dużo viewsów. No i faktycznie <laughs> dostał tego, co, co chciał, no ale pewnie nie spodziewał się takiego efektu ubocznego, co jest bardzo dziwne, tym bardziej dotykając takie sytu-, takie sprawy, takie, takie case'y.
Jestem chirurgiem od chrapiących przegród. Nie gram w tybie od chuj dawna, a mnie wyhealował druid wy...
Nawiązanie do tego, że jako pierwszy Wardęga bardziej go bronił publicznie i faktycznie go wyhealował, czyli naprawił mu ten wizerunek i to bardzo.
Nie dajcie się i uważajcie na podstępne suki. Niedługo parapetuwa, ale nie masz zaproszenia dalej. Zamknięta brama, kurwo, nic się nie zmienia.
Trochę monotonna ta piosenka pod koniec, yy, szkoda, że nie ma jakiegoś, wiecie, że, że nagle zaczyna śpiewać ładnie czy coś, wiecie, takie, takie trochę zmiany wokalu czy, czy coś, no bo trochę to nudne się robi, ale też może dlatego, że to nie do końca mój typ muzyki, ale widać, że Leksiu się na pewno w tym dobrze bawi. No ewidentnie tekst tutaj był bardzo rozkminiony i w sumie, no jak już mówiłem, no, no jest po prostu bardzo rozkminiony i to widać.
Więcej nic nie powiem tak jak Lanek, ale jeszcze wam pokażę tak jak kiedyś, z fartem.
O, tu nawiązanie do tego, że jak y, zaśpiewali, że kiedyś wam pokażę, tak jak Leksiu, pałę, no.
Ale jeszcze wam pokażę tak jak kiedyś, z fartem.
Bardzo fajny powrót, gratuluję, ale ciekawi mnie, jaki teraz będzie content robił Leksiu. W sumie no miał osiem miesięcy na zastanowienie się nad tym, co będzie robił, aby nie był tak zwany mini Mike y, zrobiony na YouTubie. Bo jak tak się zastanowię, to ja nie wiem, co bym widział u Leksia, nie? No na, naprawdę, no na pewno nie jakieś challenge głupie i raczej on też by tego nie chciał robić. Może jakieś vlogi będą. Na pewno będzie muzyka raz na jakiś czas, no ale oprócz tego pomiędzy tym też coś powinien robić, tak mi się wydaje. Życzę mu wszystkiego dobrego, należy mu się po tym pomówieniu. No i tyle, widzowie, ja się z wami żegnam, zostawcie lajka y, za powrót Leksia, oczywiście, tak, zostawcie u mnie lajka za to, że Leksiu powraca, nie, to zostawcie u Leksia też lajka, o, niech będzie. I subujcie jego kanał, o, jeszcze bardziej zareklamuję, kurde, to, to brzmi, jakby to była jedna wielka reklama. Dobra, widzowie, żegnam się z wami, miłego dnia, widzimy się jutro i na razie, miłego dnia.